Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witajcie na moim kanale Marta Sapielak, D I Y Garden. Dzisiejszy filmik będzie o tym niezwykłym pnączu. Jest to powojnik mandżurski. Powojnik, który charakteryzuje się niezwykle bujnym kwitnieniem, obsypuje się tysiącem takich bielutko-kremowych, em, pyłkodajnych, wabiących nasze zapylacze do ogrodu kwiatów. Przepięknie pachnie, jeśli tylko świeci słońce, to przepięknie pachnie takim miodowym, waniliowym akcentem, więc ten zapach tutaj w ogrodzie unosi się praktycznie całym. Więc to pnącze na pewno warto jest posadzić i warto jest uprawiać, bo jest niezwykle łatwe w uprawie. Jest dużo łatwiejsze niż te powojniki, które mamy dostępne w centrach ogrodniczych, które co jakiś czas padają nam, bo chorują na uwiąd. I nie wiadomo, skąd ten uwiąd się bierze i jak go leczyć, jak przeciwdziałać, żeby ten uwiąd nie atakował tych naszych powojników. Natomiast to jest pnącze, którego nie atakują ani mszyce, ani żadne choroby grzybowe. Do tego przepięknie pachnie. Zobaczcie, jaka to jest przepiękna, spektakularnie wyglądająca biała chmurka kwiatów. To jest pierwsza część filmiku. Natomiast kolejna, druga część będzie poświęcona tej niezwykle, niezwykłej, malutkiej roślinie, również bylinie. Bylinie, która może być uprawiana na skalniakach, ale równie dobrze sprawdza się uprawiana w donicach. Ja ją uprawiałam kiedyś, kilka lat temu, właśnie na skalniaku, ale tutaj no, mój ogród jest wyjątkowo mokry i mimo że miała zbudowane odpowiednie stanowisko, dobry dren, nie przetrwała drugiej zimy. Pierwszą przetrwała, drugiej nie przetrwała. Dlatego z powodzeniem uprawiam w donicach. I też Wam opowiem i zdradzę sekrety uprawy właśnie lewizji w donicy. Także zapraszam na kolejny odcinek. Powojnik mandżurski należy do grupy powojników Flammula Recta, czyli grupy powojników, które charakteryzują się bardzo bujnym, obfitym kwitnieniem. Do tego to kwitnienie jest, te kwiaty są pachnące. Jest to też powojnik, który co roku odbija nam z bryły korzeniowej, czyli jednym słowem nie musimy się martwić, jak ten powojnik przycinać na wiosnę, bo ścinamy go tuż nad ziemią i on w bardzo krótkim czasie nabudowuje sobie tą masę zieloną, a potem w połowie czerwca bardzo obficie kwitnie tysiącem kwiatów bielutkich, niezwykle pachnących kwiatów wabiących zapylacze. Jest to powojnik, który Niestety zaliczany jest również do powojników tak zwanych prymitywnych. Nie jest w stanie sam się czepiać i żeby nam się tutaj ładnie trzymał w pionie, należy mu w tym pomóc, czyli co jakiś czas te pędy chwycić, podwiązać, wtedy już utrzyma się w pionie. Tutaj jak widzicie kilka pędów niestety nie miało się czego przyczepić, bo ten mój metalowy stelaż jest dość wąski, także tutaj będę musiała dołożyć mu kolejne pręty metalowe po to tylko, żeby móc go złapać, no bo on się cały czas co roku rozrasta. Także trzeba mu pomóc w tym, żeby go utrzymać w pionie. Można go też posadzić między iglakami, tak żeby mógł się gdzieś tam położyć i tak, żeby można te kwiaty można było podziwiać. Szukając informacji w internecie na temat uprawy właśnie powojnika mandżurskiego, spotkacie się z informacją, że ten powojnik może być uprawiany zarówno w miejscach słonecznych, jak i półcienistych. No i ja nie byłabym sobą, gdybym nie przetestowała obydwu stanowisk. Tutaj mamy stanowisko, które otrzymuje bardzo, które jest bardzo mocno nasłonecznione i ten powojnik ma dużo słońca i to, to kwitnienie, jak widzicie, jest obfite. Natomiast mam drugi egzemplarz posadzony przy szklarni pod śliwką. Śliwka, która daje ażurowy półcień. Tamtego słońca jest no dużo mniej, więc ten powojnik dużo słabiej kwitnie, dużo słabiej rośnie. Być może jest to też spowodowane mniejszą ilością wody, no bo wiadomo, śliwka też pobiera tą wodę, a on jest posadzony tuż właśnie przy korzeniu, tak żeby móc go łatwo podwiązać i ta, ta śliwka po prostu stanowi stelaż dla tego powojnika. Nie atakują tego powojnika żadne choroby grzybowe, nie imają się też żadne owady, które mogą zniszczyć, mogłyby zniszczyć ten powojnik. Wabi zapylacze, tak jak wspomniałam. Jeśli chodzi o podłoże, to musi być ono stale wilgotne, ale nie przelane. Od lekko kwaśnego po obojętne. I jak każdy powojnik musi też dobrze sobie podjeść, najlepiej organiczne nawozy, czyli przekompostowany obornik, granulowany obornik, gnojówka z pokrzywy, dużo potasu dla bujnego kwitnienia. I to jest właściwie tyle, jeśli chodzi o prace pielęgnacyjne przy powojniku mandżurskim. Niezwykle łatwa roślina w uprawie. I słuchajcie, ja w tym roku, bo on tutaj jak przekwitnie, to będą, to zostawi takie napuszone, puszyste kwiatostany nasienne. I ja w tym roku postanowiłam, że sobie zbiorę i wysieję. I słuchajcie, ile włożyłam, tyle mi wzeszło.
I mam młode siewki, młode sadzonki powojnika mandżurskiego, więc droga do tego, żeby te maluteńkie sadzoneczki były takim pięknym okazem, jeszcze daleka, ale mam nadzieję, że mi się to uda. Przepiękny, niezwykle pachnący powojnik mandżurski. I jeszcze jedna informacja, im będzie bardziej posadzony w taki, na takim właśnie stanowisku słonecznym, tym intensywniej będzie wydzielał e, olejki eteryczne, czyli jednym słowem będzie piękniej pachniał. Pamiętajcie o tym. Lewizja jest byliną, która będzie wymagała od nas nieco więcej uwagi. Po pierwsze, jest to zimozielona roślina o takich grubych, skórzastych liściach, w których magazynuje wodę. Podlewamy ją w momencie, kiedy to podłoże jest przesuszone, wytwarza system palowy i ten system korzeniowy, palowy system korzeniowy jest bardzo wrażliwy na nadmiar wilgoci, więc sadząc ją gdzieś na rabacie, musimy zapewnić jej dobry drenaż, dobre stanowisko, gdzie ta woda będzie spływała i nie zalewała tych korzeni. W różnych poradnikach wyczytacie również, że najlepiej na zimę robić jej stelaż i przykrywać albo pleksą, albo jakąś folią, tak żeby ta woda tutaj na tą rozetę nam nie kapała, no bo wtedy nam to wszystko wygnije. Ja moją lewizję kilka lat temu uprawiałam właśnie na takim mini skalniaku i niestety drugiej zimy mi nie przetrwała, ale też nie wiedziałam, że tą rozetę trzeba właśnie tak chronić. Dlatego stwierdziłam, że teraz będę uprawiać w donicach i jest to e, trafiony wybór, bo taka piękna lewizja przezimowała mi w szklarni, nieogrzewanej szklarni, właśnie w, tak, w tej donicy. I teraz kwitnie już drugi raz. Pierwsze kwitnienie było w kwietniu, po czym przekwitła, ja wycięłam wszystkie te przekwitnięte pędy i nabudowała sobie kolejnych pędów, kwitnie po raz drugi, a być może i zakwitnie po raz trzeci, bo tak mi się zdarzyło właśnie w tamtym roku, że zakwitła mi trzy razy. Tutaj mam dwie kolejne lewizje kupione w tym roku, to są inne już kolory. Jedna jest mniej różowa, a druga jest Morelowa, więc też Wam pokażę za moment, jak one wyglądały w pełni kwitnienia. Specjalnie też nie wycinałam tych pędów, bo lewizję można rozmnażać właśnie przez nasiona albo przez rozety. O, tutaj jest właśnie taka rozeta, którą sobie wypuściła i ta rozeta, tą rozetę można ukorzenić i da nam właśnie początek kolejnej sadzonce. Natomiast, żeby jeszcze wystymulować naszą lewizję do tego, żeby nam kwitła, należy te pędy przycinać. No wiadomo, wtedy roślina skupi się na produkcji kolejnych pędów kwiatowych, a nie na produkcji nasion. Więc takie są, takie są, słuchajcie, moje doświadczenia w uprawie lewizji. Można z powodzeniem w donicach, lubi bardzo dużo słońca. Jeśli chodzi o nawożenie, to nawozimy nawozami płynnymi, takimi do pelargonii, do supertunii, czyli nawozy, które są bogate w fosfor i potas, nieco mniej azotu. Te tutaj kupione w tym roku, jak widzicie, były i na sterydach, i na hormonach, bo ta rozeta jest niezwykle, niezwykle bujna, ma bardzo dużo liści, a powinna być właśnie wypłaszczona, bo to jest jej naturalna forma, taka wypłaszczona, a nie taka rozeta, która idzie mocno w górę i wygląda nieco jak karczoch. Tutaj też miała bardzo dużo pędów pąkowych, no ale to robią wszystko właśnie sterydy i hormony, ale też te rośliny są hodowane i uprawiane w taki sposób, żeby jak najbardziej zachęcić klienta do zakupu, więc podaje się im wszystkie te specyfiki. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Dziękuję serdecznie za wszystkie komentarze, przemiłe komentarze. Ja, słuchajcie, zakładając mój kanał na YouTube, nie spodziewałam się tak miłego przyjęcia przez Was, więc tym bardziej każdy jeden komentarz, każde jedno serduszko są niezwykle budujące i motywujące do tego, żeby jeszcze więcej Wam tutaj tej wiedzy przekazywać i dzielić się tą wiedzą z Wami. Także dziękuję serdecznie, dziękuję ogromnie za wszystkie serduszka, komentarze. Jak zawsze subskrybujcie, jak zawsze zostawiajcie kciuki w górę, zostawiajcie komentarze, pytajcie o wszystko, o co tylko chcecie, właśnie co doty- dotyczy ogrodu uprawy roślin. Ja bardzo chętnie na wszystkie pytania odpowiem i do zobaczenia w kolejnym odcinku, a ja się będę delektować tym niezwykłym zapachem powojnika mandżurskiego. Do usłyszenia!